Andrzej pierwszy raz z wykrywaczem. O, coś, coś namierzyłeś.
Tak, tutaj.
Pałkę prawdy. Szybki sygnał był? A, a sprawdź jeszcze.
No kurczę, wiesz, sygnały dla mnie są, wiesz. Tutaj.
Widzę. A włączyłem go w ogóle.
Czekaj, tego Filipina tu włączę, wiesz?
O, mamy coś. Masz monetę z P R L-u, panie.
No proszę.
dziesięć groszy.
Wow.
Ale daty. Siema Łuki. Siema ludzisko. Data nie do rozczytania. Cześć Olo. Cześć Norbert. Ale już monety sypią. Nie wiem, chyba czwartą monetę już dzisiaj mamy. Znaczy Andrzej, bo Andrzej ci chodzi. Cześć Mirek. Duży Zbigniew z Ilkiem też są. Cześć Roman, siema. Masz pozdrowienia ze Szczecina. Z samego Szczecina, panie. I to za darmo. I to za darmo, nie Łuki? Siema Adaś. Cześć Rantytel.
Też pozdrawiam.
Emi, idź za ciosem. Siemka. Emi, u nas śnieg jest. Cześć Zibi. <clears throat> Pucyfik. Cześć Kolorowa, siemka. Za, na bank za darmo od Łukiego pozdrowienia. Powiem wam, że dzisiaj mieliśmy tylko rekreacyjnie się przejechać, ale wzięliśmy wykrywacz i Andrzej się bawi. I mu się to podoba. Ale ładne kwiatuszki Łuki żeś wysłał za darmo do Agnieszki. Wczoraj był śnieg, dziś już deszcz. Tutaj jechaliśmy, to padało, wiesz? Ciapało. Cześć Dariusz, siema, witaj. U ciebie jeszcze nie ma śniegu. Mam kwiaciarnię. No, żeż ty, byku ty. Zimno, zimno. Nie wiem, u Emi pewnie jest fajna pogoda, nie? Dzisiaj jest jeden na plusie tutaj. U nas. W Pucyfiku i w ogóle. A wczoraj było minus dwa. <clears throat> Coś znalazłeś. Co masz? Kapsel. Ale to pierwszy kapsel dzisiaj. Zaczęło się od monet. Cześć Flamingu, witaj. Tak, dokładnie Adaś. Następny. Andrzej to jest mistrz od bursztynu nasz. Emi pisze, że my niedaleko ciebie. U mnie plus jeden, Norbert.
A jesteś na rejonie, Emi. No tu masz tą samą pogodę. To pozdro z Pacyfiku. I Mustafa Gold jest, buongiorno. To, co ty jeszcze nie śpisz? Co w ogóle, czemu ty nie śpisz, Mustafa? Hello? Dzień wolny dzisiaj. U, przy francuskiej granicy na trzy na plusie. No to zazdraszczam ci, Roman. Cześć Krzysiek, solo. Spoko, spoko, Emi. Andrzej coś tam znalazł. Ale to zobaczymy u niego na kanale. Kanał numer jeden. Mustafa od rana szukam. Gdzie ten ziomuś? Ninka, jaki ziomuś? Plażowicze? <laughs> Wczoraj tu była kobieta, co chciała się kąpać. Ale powiedziałem jej, że za dużo szkła jest. Poszła na inną plażę. A, chodzi o Andrzeja. Andrzej śpi, tak? Paweł Kozłowski. Na Podlasiu minus cztery. No to już w ogóle wam współczuję. Ninka napisała, jak można spać. No jak niektórzy lubią spać. Gdzieś tutaj telefon chciałem położyć. Pod dachem, bo pada. Mustafa dostał buziaki od Emi. A my tu pochodzimy z pół godzinki. Pójdziemy do rekinów pod molo tam. Siemka Maverick. O, motora masz na ikonie. Jak na wznak, Ninka. Można tak. Flaming dostał fortepian. Klawisze do grania. Flaming ma fajną nutę. Musti na boczku. <laughs> To jest fajna plaża, bo zeszło dużo wody. I tu na skraju jest dużo, dużo sygnałów. Za zimno w paluchy jest <laughs> Flamingowi. Fajnie by było, jakby Andrzej się trafił coś ciekawego. Coś dużego? Pałkę prawdy ci mogę dać, jak chcesz.
Czekaj, dam ci pałkę prawdy i sprawdzimy. Ale wyszło z dołka?
No, tak, o!
Nie? To czekaj jeszcze raz.
Ale teraz no cztery pokazuje, było dwadzieścia. E, jeszcze tu jest, tu jest.
Jeszcze jest dołek. To kopaj właśnie sobie. Nie jest tak hop siup, nie Andrzej?
Nie. O.
O, może być coś dużego.
Jest coś dużego, jest.
Siema Miras, witaj przyjacielu. Satmir.
dwadzieścia cztery pi, ale.
Wiesz, jak za głęboko to nie, nie kopię, odpuszczam.
No ja już to, już to chwytam końcówką.
Aha, no to panie, walcz. Może to być skrzynka ze złotem, wiesz.
No, ale to jest kurczę, zobacz, jak to podbija.
Może to jest jakaś, wiesz, kula armatnia.
Patrz, tu, tu się pokazuje.
A to nie, to jakiś znalazłeś kawałek statku, nie?
Aha.
Można kopać, a nie trzeba, nie?
Skoro już jestem,
Mir, Mirsat. Jest detektorysta, siema.
ja czekam, to położył, wiesz? Można położyć?
Spoko. Tak, tak, śmiało. Bayern Soldier, siemka. Andrzej się zawziął, wykopie to. Trzonek nie powinien pęknąć. Prędzej stal się podda. Ożeś człowieku, jak na żywo bombę wykopiesz, to będzie akcja.
Wszystko możliwe.
Coś tu jest dużego.
No nie, to, to już, to już to mam. No nie no, kamień.
<laughs>
Nie no, to może żarty jakieś są.
Dobrze.
Nie no.
<clears throat> Meteoryt. Flaming pisze, że to jest meteoryt.
O, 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 właśnie.
I zaraz do Janusza Astrokosmo dzwonimy i
Nie, to nie.
no coś, coś gdzieś. <clears throat> Także słuchajcie, my się będziemy bawić dalej. Pozdrawiamy z Pacyfiku, miłej kawusi i miłego dzionka. Do zobaczyska później.
Tutaj to.
Heja.